Zmiana perspektywy. Usiądź wygodnie w pozycji medytacyjnej. Zamknij oczy. Zadbaj, aby kręgosłup był wyprostowany, a ręce swobodnie opadały, opierając się na udach lub kolanach. Utrzymując wyprostowany kręgosłup, pozwól ciału rozluźnić się na tyle, na ile to możliwe dla ciebie w tej chwili. I skieruj uwagę na oddech w nozdrzach. Nie myśl o oddechu, tylko poczuj go w nozdrzach, okolicach nozdrzy. Nie wpływaj na tempo, głębokość oddechu. Pozwól, aby oddech wyregulował się sam, a ty jedynie obserwuj. Poczuj doznania związane z wdychaniem i wydychaniem powietrza. Obserwując oddech, nie wybiegaj w przyszłość czy przeszłość. Świadomie bądź w teraźniejszości, czując przepływ oddechu, będąc z każdym bieżącym wdechem i wydechem. Czy czujesz chłód wdychanego powietrza? Ciepło wydychanego? Delikatny przepływ powietrza przez nozdrza. Obserwuj bieżące doświadczenie. Czuj. Bez komentarzy, oczekiwań, ocen.
Jeśli coś odciągnie Twoją uwagę od oddechu, dźwięki, doznania z innej części ciała, myśli czy cokolwiek innego, po prostu wracaj do oddechu. Umysł może uciekać, wpadać w historię z przeszłości czy przyszłości. W takiej sytuacji nie krytykuj siebie, kogoś, tylko po prostu wróć do teraźniejszości, do bieżącego doświadczenia przepływu powietrza przez nozdrza. Za każdym razem wracaj z życzliwością i akceptacją. Umysł może uciekać i to też jest w porządku, to też jest częścią treningu. Zauważanie, że umysł uciekł, jest momentem uważności, świadomości tego, co tu i teraz, który wykorzystaj do powrotu do jak najpełniejszej obecności. Raz jeszcze, z życzliwością i akceptacją. I teraz podąż za kolejnym wdechem z nozdrzy do płuc. Poczuj doznania związane z przepływem powietrza w nozdrzach, szyi, klatce piersiowej. Przy każdym kolejnym wdechu i wydechu poczuj ten przepływ powietrza i powiązane z nim doznania. Być może najwyraźniej czujesz podczas wdechu chłód powietrza na nozdrzach, w szyi, w płucach. Być może najwyraźniejszym doznaniem przy wydechu jest ciepło powietrza. A może to, co najwyraźniejsze, to poruszenie ciała, może klatki piersiowej przy wdechu i wydechu. Obserwuj cały proces każdego oddechu w obszarze nozdrzy, szyi, klatki piersiowej. Poczuj bieżące doznania wywołane przez oddech w tym obszarze ciała. Nie myśl o tym, tylko poczuj.
Nie wpływaj na oddech, nie reguluj go, jedynie utrzymuj świadomość oddechu. Obserwuj bieżące doświadczenie. Czuj, bez komentarzy, oczekiwań. Jeśli coś odciągnie Twoją uwagę, wracaj do oddechu. Za każdym razem wracaj z życzliwością i akceptacją. Niezależnie od tego, ile razy umysł da się zassać w przeszłość czy przyszłość, historię, komentarze, oceny. Poczuj wdech. Otwórz się na doznania związane z przepływem powietrza od nozdrzy przez szyję do klatki piersiowej. Poczuj wydech. Doznania związane z przepływem powietrza przez klatkę piersiową, szyję, nozdrza. Być może czujesz ten proces wyraźnie w jednym obszarze, w innym gorzej, w jeszcze innym w ogóle. To wszystko jest w porządku. Po prostu zauważaj to, co jest takim, jakim jest, utrzymując uwagę na bieżącym doświadczeniu, na oddechu.
I teraz rozszerz świadomość także na doznania związane z oddechem z brzucha, obserwując oddech od nozdrzy przez obszar szyi i klatki piersiowej aż do brzucha. Być może to, co najwyraźniejsze, to poczucie przepływu powietrza, być może ruchu ciała, unoszenia i opadania. Być może doświadczasz oddychania w tym obszarze ciała jeszcze inaczej. Po prostu czuj, obserwuj, utrzymuj świadomość oddechu od nozdrzy przez szyję, klatkę piersiową do brzucha. Obserwuj bieżące doświadczenie, bez komentarzy, oczekiwań. Jeśli coś odciągnie Twoją uwagę, wracaj do oddechu z życzliwością i akceptacją.
I teraz rozszerz uwagę na całe ciało. Otwórz się na doznania już nie tylko związane z oddechem w nozdrzach, szyi, klatce piersiowej i brzuchu, ale na doznania z całego ciała. Być może nadal najwyraźniej doświadczać będziesz oddechu w danej chwili, w innej przepływu krwi, pulsowania, w jeszcze innej będą to doświadczenia ze skóry, na przykład ucisk, swędzenie, poczucie ciepła czy chłodu, w innej chwili jakieś doświadczenia z rąk, nóg, głowy czy innej części ciała. Jedynie obserwuj to, co w danej chwili pojawi się, od żadnego doznania nie uciekając, żadnego nie unikając, do żadnego nie lgnąc, żadnego nie oczekując. Obserwuj pojawiające się doznania z ciała takimi, jakimi w danej chwili są. Czy zauważasz ciągłą zmienność doznań? To, jak pojawiają się, czas jakiś trwają, znikają, nasilają się i słabną.
Jeśli coś odciągnie uwagę, myśli, dźwięki, przeszłość czy przyszłość, wracaj do doznań. Z życzliwością, akceptacją, otwartością, ciekawością. I teraz poczuj ciało jako całość. Całość od głowy do stóp. Oddzielone od tego, co na zewnątrz delikatną skórą, która równocześnie chroni to, co wewnątrz ciała. Poczuj ciało jako całość. A teraz spójrz na siebie w wyobraźni, cały czas z zamkniętymi oczami, z góry. Tak jakbyś patrzył na siebie siedzącego teraz z góry. Widzisz swoją sylwetkę, to jak siedzisz. Widzisz swoją głowę, ramiona, dłonie swobodnie opadające na nogi. Widzisz całe ciało. I teraz powoli w wyobraźni unosisz się wyżej. Widzisz siebie, patrzysz na siebie siedzącego w coraz większym oddaleniu. Jesteś metr, dwa, trzy nad sobą. Coraz bardziej oddalasz się, ciągle dostrzegając siebie w coraz większym oddaleniu. Powoli unosisz się coraz wyżej. Jesteś już tak wysoko, że nie widzisz siebie, tylko budynki miejscowości, w której jesteś.
Unosisz się coraz wyżej i zaczynasz widzieć obszar całej Polski, Europy. W końcu widzisz Ziemię, piękną niebieską planetę na tle ciemnego kosmosu. Unosisz się coraz dalej. Ziemia zmniejsza się, zmniejsza jest coraz dalej. W końcu staje się maleńkim punktem, jak główka szpilki, ledwie dostrzegalnym w bezmiarze kosmosu. Zatrzymaj się. Spójrz na ten punkt. Wszystkie szczęścia i nieszczęścia, wszystkich ludzi, miliardów ludzi są tam, w tym maleńkim, ledwie dostrzegalnym punkcie. Wszystkie wojny, konflikty, miłości, przyjaźnie, rozczarowania i radości są w tym jednym małym punkcie. Pobądź przez chwilę w tej perspektywie, patrząc na Ziemię stamtąd, widząc Ziemię taką właśnie. I teraz powoli zacznij wracać. Powoli zbliżasz się do tego punktu, który staje się coraz większy i większy. Zaczynasz dostrzegać kolory Ziemi, jej błękit. W końcu dostrzegasz zarys kontynentów na tle błękitu oceanów. Zatrzymaj się ponownie. Widzisz Ziemię, jej oceany, szaro-żółte, zielone kontynenty, całą Ziemię na tle czerni kosmosu. Pobądź w tej perspektywie, w oglądzie Ziemi. Wszyscy ludzie, których znasz, ci najbliżsi i dalsi są tam. Wszyscy ludzie, których kiedykolwiek widziałeś i nie widziałeś, są tam. Wszyscy ludzie, którzy kiedykolwiek narodzili się, są lub byli tam. Wszystkie czujące, żywe istoty są tam. Uświadom to sobie.
I zacznij życzyć szczerze, z serca ludziom, bądź jeśli chcesz wszystkim czującym istotom, dla których domem jest ta planeta, szczęścia. Powtarzaj raz za razem, w ciszy, w tej bądź innej formie, obyście byli szczęśliwi, przepełnieni spokojem, harmonią, radością, obyście byli szczęśliwi, przepełnieni spokojem, harmonią, radością, obyście byli szczęśliwi, przepełnieni spokojem, harmonią, radością. Powtarzaj raz za razem, równocześnie pozwalając sobie poczuć uczucie, które wraz z tym życzeniem pojawia się. I zatrzymaj życzenie.
I powoli zacznij zbliżać się do tej planety. Jesteś coraz bliżej. Widzisz Europę. Coraz bliżej. Widzisz już tylko samą Polskę, miejscowość, w której jesteś i w końcu dostrzegasz siebie siedzącego w medytacji. I teraz poczuj ciało, doznania, które w tej chwili dominują. Poczuj oddech, każdy wdech i wydech. Zbliżamy się do końca tej praktyki. Za chwilę usłyszysz dźwięk misy. Gdy dźwięk w pełni wybrzmi, zakończ medytację.